Witamy w sklepie Chujonka, gdzie są chu, to znaczy zajebiste ceny i produkty. Barszcz Sosnowskiego, z kluskami Kowalskiego, pikanto kwaśny smak. Jak to zjesz, to ciebie nie będzie.
Kurwa Mietek, co to jest i czemu mnie tak pali po tym?
Kurwa, kto ci kazał to jeść? dwanaście złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Head and Shoulders, nie działa na łupież tak jak zwykły, ale działa na głód, wzdęcia przez trzy dni, po umyciu zlatują się nad tobą muchy. trzysta sześćdziesiąt jeden złotych i dwadzieścia dwa grosze. Pączek mięsny, mięso nieznanego pochodzenia, słono-słodki smak o gorzkawo-metalicznym posmaku, trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden kalorii, sześćset trzydzieści cztery złote i trzydzieści dwa grosze. Papierosy Lipton, nowotwory płuc o smaku Earl Grey lub owocowym, nie pal przy Angliku, sto czterdzieści złotych i dziesięć groszy. Hit tygodnia. Hot dog bojowy, zjecie, z sił zbrojnych chujonki, dziewięćdziesiąt cztery złote i sto jedenaście groszy. Melon mózg, jeden kilogram, zjesz go to ci usunie konto na Twitterze i zablokuje Teslę, nie żartuję, osiemset pięćdziesiąt trzy złote i czterdzieści jeden groszy. Wódka kielecka, do sałatek, do kanapek, tłusta i kaloryczna, dziewięćdziesiąt cztery złote. Szminka majonezowa, na randkę, byle z nie z fanem majonezu kieleckiego, dla teściowej, pięćset trzydzieści sześć złotych i czterdzieści jeden groszy. Perfum WhatsApp, pięćdziesiąt mililitrów w butelce po amolu, zrobiony z wódki z piwem i chwastów spod Biedronki, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć mini groszy. Władimir Pudding, smak rakiet, smak gówna, super cena pięćdziesiąt trzy przecinek czterdzieści jeden złotych. W tym tygodniu, maczuga z kolcami, do przeganiania meneli, do zaganiania pracowników, z jugosławskiej Bośni, dziewięćset sześćdziesiąt cztery złote i czterdzieści jeden groszy. Makaron Marco, z resztek znalezionych w rurach, konsystencja gówna, goście na pewno zawitają do twojego kibla, trzydzieści jeden groszy i sześćdziesiąt siedem złotych. Optimus Time, robozegar, podróże w czasie, zobaczysz z nim, że czas zapierdala nieubłaganie, zatrzymasz czas, trzy tysiące czterysta dwadzieścia siedem złotych i czterdzieści dwa grosze. Perfum Doritos, pachniesz lub śmierdzisz serem, zapach gorszy od potu, trzydzieści trzy złote i trzydzieści trzy grosze. Mega okazja, kostium płonący klaun, strój nie do taktu, wsadź se chuja do kontaktu, na randkę pod mostem, dostaniesz gaśnicą w ten durny łeb, dwieście pięćdziesiąt złotych. Worek murzyn o imieniu Chrupek, gratis tajemnicza zawartość w środku od pana Zbyszka, gwarancja dwa dni, nikt ci go nie ukradnie, pięćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt dwa grosze. Chipsy Lay's, paznokciowe, chrupiące, z grzybicą, kolące w gardle i żołądku, czterysta dwadzieścia złotych.
Szampony gracza, po doritosowym piecze skóra, po Mountain Dew klei się skóra, czterysta osiemdziesiąt dwa złote i trzynaście groszy. Soczeki na oczy od szatana, koją zmęczone oczy, poprawiają wzrok na czerwono, dziewięćset trzydzieści cztery złote i czterdzieści jeden groszy. Hit tygodnia albo miesiąca, soki dyktatorki, smak dynamitu i dymu, smak ucisku politycznego, smak przewrotu, smak czerwonej gwiazdy, smak dyktatorskiej ropy, smak atomowego grzyba, trzydzieści pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Zapraszamy do naszego sklepu, gdzie zawsze jest co kupić i w dobrej cenie.